Cześć, ja jestem Daniel, Wy jesteście na kanale RRmoto i w tym filmie zobaczymy sobie z bliska jeden z najlepszych i najbezpieczniejszych kasków na świecie, czyli flagowy, sportowy model R X siedem V Evo od Arai. Kiedy widzimy kształt kasków Arai, to wiemy, że to jest po prostu Arai, ponieważ te kształty przez wiele lat zmieniają się bardzo delikatnie. Dlaczego? O tym opowiemy sobie właśnie w tym filmie na przykładzie naszego modelu R X siedem V Evo, czyli najnowszego i jednocześnie najmocniejszego w historii i najbardziej sportowego w historii, który tak naprawdę jest tylko ewolucją tego, co już było. Bo kiedy stworzysz coś bardzo dobrego, to nie zmieniasz wszystkiego, żeby tego nie spierdzielić, tylko po prostu to rozwijasz. I dokładnie tak robi Arai, idąc ze swoją ewolucją. Jeżeli chodzi o model R X siedem V Evo, to ma on skorupę tworzoną w technologii S N C, czyli Super Fiber Laminate, która dodatkowo jest wzmocniona specjalną siatką na całej skorupie i osobnym pasem jeszcze w części czołowej. Dzięki temu jakby cała skorupa jest super wytrzymała i bardzo droga w produkcji. Mało tego, jest produkowana ręcznie w Japonii, a te specjalne pasy sprawiają, że ten kask jest mocniejszy jeszcze o czterdzieści procent w stosunku do zwykłych kasków bez tych wzmocnień. I ta technologia przywędrowała tutaj wprost z F jeden, gdzie właśnie Arai tworzy specjalistyczne kaski. Więc jakby pod względem tego zbrojenia mamy tutaj pełen max, prawie pełen max, ponieważ można kupić sobie jeszcze wersję karbonową, która będzie co najmniej trzykrotnie droższa i tak jeszcze mocniejsza. Ale dla takiego totalnego zjadacza chleba, który ten kask i tak nie jest tani, to mamy w zasadzie maks, który możemy kupić. Co ciekawe, R X siedem V Evo występuje również z homologacją F I M i wtedy dostajemy dodatkowo taki mały spoiler z tyłu, przezroczysty, ale gdybyśmy chcieli dokupić do zwykłej wersji, to ten spoiler również akcesoryjnie możemy sobie dokupić. Ok, powiedziałem Wam o skorupie, która jakby tworzy najważniejszą część tego kasku. Natomiast dlaczego jest ona okrągła? Ponieważ tutaj mówimy o filozofii R siedemdziesiąt pięć, czyli filozofii jajka, tak można powiedzieć. Dlatego ja testuję kaski, jestem świetnym testerem kasków, ponieważ mam aerodynamiczną głowę. I Arai również taki ma być. Chodzi generalnie o to, żeby nie było żadnych ostrych krawędzi, a całość była jak najbardziej zaoblona. Dzięki temu poza pozytywną aerodynamiką mamy również fakt niepodważalny, że o nic nie zahaczymy. Podczas upadku, kiedy na przykład byśmy upadali i byłby jakiś element wystający, to kask po nim po prostu się prześliźnie. Gdybyśmy mieli kask z ostrymi załamaniami, to byłaby duża szansa, że on by się tam zaklinował i wtedy cała ta siła uderzenia weszłaby do wewnątrz naszego kasku i też na przykład dostałaby szyja, która by mocno się zatrzymała. To jest właśnie cała filozofia R siedemdziesiąt pięć, czyli nie tworzyć żadnych elementów, które przy upadku mogłyby ten kask zaklinować. Dzięki temu siła uderzeń rotacyjnych, czyli bocznych, które mogłyby wejść do środka kasku, jest zminimalizowana poprzez skorupę. Skorupa przy okazji jest bardzo mocna i wytrzymała, o tym już wiecie, ale za bezpieczeństwo odpowiada również E P S o zróżnicowanej gęstości, który jest monobryłą i znajduje się on w środku pod naszą skorupą kasku i Arai jako pierwszy stworzył właśnie taki E P S, który jest monobryłą, jednym elementem, dzięki temu nie rozklei się, nie rozszerzy, ale ma różną gęstość. Dlaczego ma różną gęstość? Ponieważ mamy różne wypadki motocyklowe i różne części kasku dostają inną siłę uderzeń. To w dużej części jest zbadane, ale każdy wypadek jest inny, więc nie da się przewidzieć wszystkiego. Natomiast Arai pod tym względem właśnie swój E P S przystosował. Mamy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jeszcze jeden element, a jest nim wyciąganie awaryjne poduszek policzkowych. To jest właśnie ten element, który tutaj jest lekko ukryty. Mamy specjalne tasiemki, wystarczy za nie pociągnąć i cały ten element po prostu wyskakuje. Dzięki temu ratownik czy inna osoba będzie mogła łatwo zdjąć ten kask z naszej głowy, nie szarpiąc za naszą głowę czy szyję. Kask oczywiście spełnia najnowsze normy E C E R dwadzieścia dwa zero sześć, ale Arai idzie w tych normach dalej i na przykład mamy tutaj bardzo grubą, mocną szybę, która odporna jest również na penetrację, a cały system V A S również przy-, przywędrował tutaj z F jeden i jest odporny na uderzenia podczas wypadku, po to, żeby szyba się nie otworzyła podczas wypadku i wtedy podczas wypadku nie wlecą nam różne niepożądane rzeczy do środka. Dlatego tutaj właśnie mamy ten system V A S. Z własnego doświadczenia powiem Wam, że do tego systemu trzeba się przyzwyczaić. On chodzi troszkę bardziej topornie niż standardowe, ale daje dużo w zamian. I kiedy już się do niego przyzwyczaimy, to w zasadzie okazuje się, że otwieranie i zamykanie jest banalnie proste. W zestawie standardowo dostajemy białą szybę przezroczystą, e, ciemną musimy sobie dokupić, jeżeli mamy taką ochotę. Ja akurat miałem taką ochotę. E, ważną informacją jest również fakt, że standardowo w pudełku dostajemy już pinlocka. Teraz przejdźmy sobie do wentylacji, ponieważ wentylacja jest w kaskach sportowych równie ważna jak bezpieczeństwo, ponieważ odpowiada za nasz komfort. Cały czas na tym motocyklu pracujemy, w dodatku jedziemy z wysokimi prędkościami, więc to, te wszystkie wymagania wentylacja musi spełniać. Wentylacja na szczęce jest bardzo prosta, bo po prostu ją otwieramy i wpuszczamy do środka dużą ilość powietrza. To jest, ona w zasadzie działa na trzech płaszczyznach.
i jest mega prostym mechanizmem. Następnie mamy tak zwane brewki, które są w naszym wizjerze i tu są opracowane też specjalne kanały wentylacyjne, które wpuszczają te powietrze do środka. Bardzo przydatna rzecz, Arai nie chciał osłabiać tej części skorupy dodatkową wentylacją, szczególnie że mamy tutaj też właśnie ten pas wzmacniający, więc głupio byłoby robić coś, co wzmacnia, a później to rozwiercać. Więc tutaj nie ma żadnej wentylacji, mamy właśnie po to te brewki. Ale ciekawą informacją jest również fakt, że pojawiła się mikrowentylacja umieszczona właśnie po lewej, jak i po prawej stronie naszych poduszek policzkowych. I to działa w taki sposób, że powietrze, które wpada przez kanał wentylacyjny na szczęce, leci sobie tutaj, wpada też do naszej wyściółki i do tych kanałów wentylacyjnych i tutaj owiewa nam całą twarz i to jest wyciągane właśnie na zewnątrz, więc pod tym względem bardzo fajna sprawa. To nie jest ogromny kanał wentylacyjny, ale zawsze jest i funkcjonuje. Idąc dalej, w górnej części kasków mamy trzy potężne wloty wentylacyjne, również w łatwy sposób obsługiwane, bo po prostu je dajemy do tyłu i otwieramy kanały wentylacyjne. Tędy wpada tutaj powietrze do środka kasku, ale te boczne kanały wentylacyjne robią również podciśnienie przy wyciąganiu powietrza z tyłu. Z tyłu również mamy spoilery, które odpowiadają za wyciąganie znowu gorącego, wilgotnego powietrza oraz za aerodynamikę w naszym kasku. I co ciekawe, wielu producentów już z tego rezygnuje, ale Arai jeszcze nie, ponieważ te otwory wentylacyjne z tyłu również są regulowane, czyli możemy sobie tą wentylację otwierać bądź zamykać. Poza tym mamy również wyciągi w dolnej części kasku i również ten element, który wystaje delikatnie z naszej wyściółki, odpowiada za wyciąganie wilgoci właśnie z wyściółki. To jest kolejny element naszej wentylacji, więc całościowo ta wentylacja w R X siedem V Evo jest po prostu mocna. Poza standardowym opływowym kształtem mamy również spoiler z tyłu, który właśnie służy do pokonywania wysokich prędkości. Wtedy możemy sobie go podnieść. Niestety nie dzieje się to automatycznie jak w Audi, tylko przed startem sami musimy sobie go podnieść. I dla chętnych, tak jak wspominałem na początku, jest możliwość dokupienia sobie tutaj takiego dłuższego spoileru. Co ważne, wracając do technologii R siedemdziesiąt pięć, bo powiedziałem Wam, że kask jest jak najbardziej okrągły, ale przecież mamy te spoilery. Ok, te spoilery już zaburzają delikatnie funkcję R siedemdziesiąt pięć, ale one są przyczepione na klej i są z plastiku, więc jakiekolwiek mocne uderzenie w tym kierunku je po prostu zerwie, a naszego kasku nie zatrzyma. Więc jakby nadal, mimo zwiększenia tej aerodynamiki, ta technologia czy filozofia R siedemdziesiąt pięć zostaje w mocy. Jeśli chodzi o wnętrze, wnętrze również jest ważne. Jeździłem w poprzednim modelu, jeżdżę również w aktualnym i powiem Wam tak.
Mimo że na zdjęciach czy na filmie nie zobaczycie, że te wnętrze jest jakieś specjalne, po prostu ładne granatowe wnętrze i tyle, to jest ono bardzo wygodne. Z przodu policzki zostały skonstruowane w taki sposób, żeby nie robić nam chomika właśnie o tak. Tutaj mamy więcej miejsca, a one zamykają się od dołu naszej szczęki. W tym miejscu tak naprawdę nas przytrzymują. Dzięki temu pozostaje sporo swobody i w takim kasku spokojnie możecie pokonywać nawet dłuższe dystanse, więc to nie jest kask, który jest przeznaczony wyłącznie na tor. Ok, on został stworzony właśnie po to, ale ja go użytkuję zwyczajnie na co dzień i w takiej formie również się sprawdza. Więc jakiekolwiek bajki typu kaski sportowe są niewygodne, to jest nieprawda. Czy weźmiecie Arai, czy weźmiecie Shoya, czy na przykład H J C R P H jeden, te kaski są zadziwiająco wygodne, a przy okazji dają najnowsze, najmocniejsze technologie. Mamy również zapięcie podwójne D, to jest po prostu obowiązkowe w takich kaskach. Mamy deflektor, który też aerodynamicznie podbija, tak żeby te powietrze opływało nas, a nie huczało nam w środku. I całość, czyli cała ta wyściółka oczywiście nadaje się do prania, jest antybakteryjna, szybko schnie i można ją w pełni demontować. Mało tego, gdybyśmy chcieli zmodyfikować nasz kask, to jesteśmy w stanie kupić sobie po prostu inne poduszki policzkowe, tak żeby one jak najlepiej pasowały do naszej twarzy. Wiele osób będzie pytało się o interkom. Tak, można tutaj zamontować również interkom, ale nie ma interkomów dedykowanych, tylko musimy sobie zamontować interkom uniwersalny. Arai produkowany jest wciąż w Japonii w dużej mierze ręcznie, gdzie przechodzi aż pięć różnych kontroli jakości. Jeżeli chcecie sprawdzić, jakie mamy konkretnie dostępne malowania, to zapraszamy na naszą stronę, gdzie link macie w opisie. A dla osób, które chcą ten kask przymierzyć osobiście, poczuć go na własnej głowie i przekonać się, czy Arai jest dla nich, zapraszamy do naszych sklepów stacjonarnych. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.